Cześć, siemano, z tej strony Valti, a dziś gramy w Farming Simulator dziewięć dwadzieścia dwa na serii żwirownia lub kamieniołom. To zależy, na razie to jak żwirownia wygląda. Ogólnie ładujemy sobie ładowareczką kamienie, które i będziemy jeździć je sprzedawać. Dostaliśmy od jakiegoś chłopa drewno i możemy je jechać sprzedać, ale nie wiem, czy się opłaca. Jak coś, to zostawcie suba, łapę i piszcie w komentarzach, yy, co, co, co macie pisać. Czy jakie maszyny mam testować na przykład tutaj, brać na testy, a później może je kupić. A ogólnie ten klas to jest dosyć duży niby, ale jak dźwignie się łyżkę na samą górę, to oj, dźwiga. Przyczepa to jest autosanka, taka bardziej pod pszenicę. Dobra, jedziemy, ładujemy. Czasami będę robił takie cięcia, ale to tam. Ojeju, jeju, to nie, ta ładowarka to jest chyba tylko do kopania. Bo ogólnie jest tu druga ładowarka, taka ledwo chyba działająca, działająca, która jest no w rowie i nie wiadomo, czy odpali, czy... Ale możemy spróbować, bo to jakaś ruska jest. Rejestracja. O, chyba? Nie. Jest. Teraz jest. Działa. Ale to taka... Z, taka, taka, no nie za ładna. Chociaż no póki co to nam jest potrzebna. I spróbujmy sobie nią poładować zamiast tej teraz. Bo ta to jest taka bardziej, no już konkretna i ją się ciężko ładuje. Tu już jest pełno pewnie. No jak, przyczepę musiało skrzywić. Dobra, jedziemy na żwirownię.
To sprzedać, bo no pieniążki się, znaczy no pieniążki sto siedem tysięcy niby, ale są potrzebne. Żeby na przykład no kupo-, kupić nowy traktor z przyczepą albo już tira, ale tira wątpię. O, ciężko tu ma. Ogólnie jakby ktoś pytał, jaka mapa, to jest Mazowiecka Nizina V trzy. Ale ciężko ma. Chociaż no niby sto siedemdziesiąt kuca, ale to też trochę waży. To jest dwadzieścia ton kamienia. Tu idealnie jadę, to wszystko widać, całą żwirownię. Tu jeszcze jest po drugiej stronie taki, zrobiłem ala mościk. Tylko jak się zawali, no to będzie większy problem, bo może się zawalić i wpaść do wody cały. To wtedy będzie większy, ale to się będziemy wtedy martwić. Jak przyjdzie deszcz, to może zawalić, bo przyjdzie wtedy duża woda. Ale nie powinno, dosyć utwardzony jest. Ale dosyć sobie radzi. Jak już na drodze jest, no to idzie. Póki co, no zaczynamy z jednym traktorem, dwoma ładowarkami. O, tu są, tu jest las i fajnie by było zrobić kamieniołom w lesie. Że wyciąć drzewa i kopać. O, teraz miodu. A, da radę. Bieg, z biegu musisz rzucić. A jak? Oni, mi się wydaje, że te traktory nie dają rady, jak są takie górki. Zwłaszcza na takich polskich mapach bardziej. Wystarczy na przykład o taki masę i to, to jest sto siedemdziesiąt koni, to on powinien takie cztery ciągnąć albo no dwie. To on powinien tu jechać pełną prędkością. To, bo to jest sto siedemdziesiąt koni, ja mam w to. Jak gram sobie na innych mapach, mam po trzydzieści koni i nawet z dwoma tonami trzydziestka nie daje rady. Pod taką górkę na przykład. To jest coś dziwnego.
Ale bydle jest. Odcinki pewnie, nie wiem czy mówiłem, ale odcinki będą po około dziesięć minut, piętnaście. Bo po prostu więc jakbym nag-, mógłbym nagrywać dłuższe, nawet bym chciał, ale po prostu ten na moim internecie, że ja zanim ja bym jeden taki odcinek wysłał, to zdążyłbym takich po na przykład dziesięć minut wysłać z kilka albo nawet kilkanaście. A niż tak jakbym miał takie odcinki po czterdzieści pięćdziesiąt minut. O, wjeżdżamy. Co tu jest? <laughs> Obciążniki ktoś zgubił. No to fajnie. Najgorzej, że tym będziemy sobie trochę kiprować, a tam przyczepy przesuwa. Co to są za obciążniki? A nie moje? Hmm. Obciąż... Aha, no to moje. To jest ten, ten. Został tylko ten przy Maseju. No, niech się sprzedają kamyczki. No właśnie to jest najgorsze w tych przyczepach, że one się strasznie powoli kiprują. Ja zanim poczekam, żeby to się wykiprowało, ja bym zdążył już pojechać na innych przyczepach, jakbym miał inne przyczepy. Dopiero jeszcze pięćdziesiąt procent się nie wykiprowało. Możemy sobie pooglądać jakieś przyczepy. Jest jedna, która mi się podoba. To jest o ta. To jest, nie wiem, około dwudziestu coś ton. Ale ile jest, to nie wiem. Ale byłaby dobra, tylko że nie do Maseja, tylko coś większego już by musiało być. Ale jeszcze jest fajna na ten Nefas. Albo te Metaltechy. A z tych oryginalnych to jest jedynie chyba ta najlepsza może być. O, już koniec będzie w końcu. To zrobimy sobie jeszcze jeden pewnie załadunek i odwóz. Ile? Za jedną przyczepę cztery tysiące. No to nie jest źle. Możemy zrobić też tak, że po prostu w zimie będziemy odśnieżać drogi czy coś i za to będziemy dostawać pieniądze. To też nie jest głupie. I w sumie na następny odcinek, czemu by nie? Możemy sobie... Ile, ile maksymalnie można przewinąć?
Nie, to nie ma sensu. Po prostu sobie przewiniemy i może nie będziemy cały czas kopać, ale na następny odcinek yy, kupimy może traktor i od razu pług. No bo jest sto tysięcy na start. Dofinansowanie na maszyny. Ale jeszcze jaki traktor, to tego nie wiem. Ale fajnie by było sobie podśnieżać nawet i takie dróżki nieduże. I dostać za to coś tam, nawet te dziesięć tysięcy. Dobra, se ciśniemy. Dziesiąta minuta równo. Zdążymy chyba załadować i wywieziemy sobie. Mm. Masaj jest jednym chyba z lepszych ciągników, które mogłem tu kupić. Tak z polskich, no to co, no jakbym kupił nawet takiego Ursusa, powiedzmy dwanaście, dwadzieścia cztery, to już by nie dawał radę z taką przyczepą. Znaczy no w realu dawałby i to dosyć dobrze by szedł, ale to jest farming, tu już wszystko i nic jest możliwe. Jeju, co się stało? Ja nie mogę na krawężniki najeżdżać. Spróbujmy gdzieś tu zjechać. Tu jest chyba takie dosyć, dosyć zjazd. O, no. O Jezu, przyczepę dźwigło. Ale raczej jak będziemy wyjeżdżać, to tędy nie. Kurde, to my się chyba tylko załadować zdążymy. Wywieźć nie wywieziemy. Spra- O, to w sumie dobrze, bo sprawdzimy sobie tą przyczepkę. I sprawdźmy, jakie mamy tereny, bo możemy sprzedać i kupić las. I to jest chyba... No to po co nam tyle tych terenów? Sprzedajmy je. To zostawmy sobie ma- w maksie dwa i mamy czterysta tysięcy. Tereny i tu są lasy. To jest to, co nas interesuje. dwieście tysięcy? No problem. No, no w sumie tyle. No i, no i mamy dwieście tysięcy plus. Załadujemy sobie.
I może następnym. Sprawdzamy sobie tą ładowarkę, no to jakoś wybitna nie jest, bo ona powinna mieć obciążniki na tyle. W sumie jak każda ładowarka. Kupiliśmy las, a więc może na następny odcinek jakiś tr-, nie traktor, ale coś pojedziemy do lasu robić. Z, na przykład rębać ro, na zrębki. Kurde, ta ładowarka to jest przesada, no za duża łyżka do niej. Takie dwie tony powinno być, a tu trzy wchodzi. Jeszcze nie wysypałem. Tu już by było dobre nawet tona, półtorej, to już półtorej tony. To by było już dobre, ale nie trzy tony i jeszcze taka mała łyżka, jak do tamtej łyżki wchodzi trzy, trzy i pół tony. O kurde. O, nie mogę. Musiałem. Nie wiem, jakaś ruska ładowarka, ale powinna mieć te obciążniki. Tak, ale ładnie wygląda. Tylko że te obciążniki najbardziej, bo że ich nie ma, bo z obciążnikami to by jeszcze szło ładować fajnie, nie dźwigałoby tak. Ale widać, że olej nabity, bo chodzi jak nie wiadomo co. Spuszcza się w sekundę. Dobra, ładujemy. Kolejny raz będę kichał. O. Dobra. Ojeju, teraz to podniosło bardzo. Zawsze możemy w sumie ten las, las sprzedać, jak nam nie będzie pasował. Chociaż ja mam jeden taki pomysł. To będzie bardzo dobre. I to pewnie musimy to wykorzystać, no bo to jest za mocne. Za mocne maszyny po prostu, no bo koni mają trochę. Ale już dobija piętnasta minuta odcinka i ja was będę żegnał powoli. Zostawcie subika, łapkę i do następnych odcinków. Nara.